Witajcie. Kur trzy razy nie zapiał, a Nawrocki u Mentzena dla poparcia politycznego wyparł się Kaczyńskiego i decyzji Morawieckiego.
O działanie na szkodę obywateli bez zgody obywateli. Jak mówi wasz prezes, dosyć tego, stop PCK i CPK i innym nazwom.
Szanowni Państwo, za nami pierwsza batalia o Polskę wygrana, ale przed nami ta druga, kluczowa i wybór między Polską otwartą i nowoczesną, a tą pełną ograniczeń. Ja wybieram tą pierwszą i wybieram Rafała Trzaskowskiego i was też o to proszę.
Dzisiaj wuja postanowił wziąć na warsztat jedną z najbarwniejszych postaci Koalicji Obywatelskiej, panią Martę Wcisło. Jak słyszę to nazwisko, to od razu mi się przypomina wszystkie te legendarne wpadki, które ta pani zaliczyła na antenie. Ale uwaga! Nie myślcie, że to będzie zwykłe hejtowanie. Wcisło to fenomen sam w sobie, więc trzeba to potraktować poważnie. No, może nie do końca poważnie, ale wiecie, o co chodzi. Zanim jednak przejdziemy do sedna, przypominam wam, kochani, że jesteście na kanale Kto Wygrał. Więc koniecznie zostawcie lajka i suba, bo inaczej Wcisło przyjdzie do was w nocy i będzie wam tłumaczyć, ile to wynosi dług publiczny Polski. A uwierzcie mi, nie chcecie tego przeżyć. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania otwieram browara i lecimy z tematem. Dzisiaj wuja da wam lekcję historii. Nasza dzisiejsza bohaterka przyszła na świat 26 lutego 1969 roku w Kraśniku. I tutaj już na samym początku mamy pierwszy pozytywny akcent. Bo słuchajcie, co wuja wam powie. W przeciwieństwie do innych luminarzy koalicji, którzy kupowali sobie dyplomy MBA w Collegium Humanum, jak ziemniaki na targu, które pani Gajewska rozdaje później w DPS, pani Wcisło poszła na studia normalnie. Ukończyła Wydział Artystyczny Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, potem studia podyplomowe pedagogiczne, a kiedy już była w polityce, to jeszcze zrobiła MBA na Politechnice Lubelskiej. Na Politechnice, kochani! Nie w jakimś szemranym miejscu jak nasz ukochany Zembaczyński, tylko normalnie, uczciwie. I wiecie co? Muszę jej to oddać. Mogła przecież pójść na skróty, była już wtedy ważną osobą w koalicji, ale nie. Uczciwie zrobiła studia. To chyba jedyny raz, kiedy będę mógł pochwalić kogoś z tego towarzystwa. Jednak jej prawdziwa przygoda zaczęła się, kiedy dołączyła do Platformy Obywatelskiej.
W ciągu zaledwie 6 lat nasza dzisiejsza bohaterka stała się jedną z najpopularniejszych członkiń Koalicji Obywatelskiej. I uwierzcie mi, kochani, to nie przez jakieś genialne przemówienia czy rewolucyjne ustawy. Nie, nie, nie. Pani Wcisło zdobyła popularność dzięki swoim absolutnie legendarnym wpadkom. Pamiętacie, jak nie mogła sobie przypomnieć nazwy CPK, Centralnego Portu Komunikacyjnego, który w tamtym czasie był jednym z najgorętszych tematów w całej Polsce?
Panie ministrze, z tego miejsca oskarżam pana o działanie na szkodę obywateli bez zgody obywateli. Jak mówi wasz prezes, dosyć tego, stop PCK i CPK i innym nazwom.
Dziękuję. Pan poseł Rafał Adamczyk, Lewica.
Ale to nie koniec. Pani Wcisło potrafiła też sprawić, że dług publiczny Polski wynosi miliard złotych. Miliard, kochani. W czasie, kiedy deficyt za tamten rok wynosił ponad 300 miliardów. To tak jakby powiedzieć, że Warszawa ma 1000 mieszkańców. Ale najlepsze jest to, że szła z tym faktem atakować opozycję.
Dewagacji. Szanowni Państwo, zadłużyliście Polskę na miliard złotych.
Jak trzeba zaatakować polityków opozycji, to wtedy nasza pani jest jak żołnierz na froncie. Nie brakuje jej odwagi, żeby rzucać się z ostrą krytyką, często w dość niewybredny sposób. I nie dziwię się, przecież zawdzięcza całą swoją karierę Koalicji Obywatelskiej. Gdyby nie Tusk, to prawdopodobnie dalej siedziałaby w Radzie Miasta w Lublinie i nikt by o niej nie wiedział. Ale wiecie, co jest najciekawsze w całej tej historii? To, że mimo wszystkich tych wpadek, mimo braku podstawowej wiedzy, mimo spektakularnych porażek na antenie, kariera pani Wcisło tylko rośnie. To jest prawdziwy fenomen polityczny. Każdy inny polityk po takich kompromitacjach zostałby pośmiewiskiem nawet we własnym środowisku, ale pani Wcisło ma w sobie coś, co ją chroni. Ma taki dar, że ludzie nie potrafią jej brać w pełni na poważnie. To nie jest złość jak w przypadku Jońskiego czy Szczerby. To bardziej politowanie i rozbawienie. I sama pani Wcisło to podsyca. Pamiętacie jej reakcję po pierwszej turze wyborów prezydenckich? Kiedy cała koalicja była zdewastowana wynikiem, a wszyscy chodzili z minami jak na pogrzebie? To pani Wcisło była jedyną osobą, która się cieszyła. To trzeba mieć w sobie optymizm albo kompletny brak świadomości sytuacji.
Szanowni Państwo, za nami pierwsza batalia o Polskę wygrana, ale przed nami ta druga, kluczowa i wybór między Polską otwartą i nowoczesną, a tą pełną ograniczeń. Ja wybieram tą pierwszą i wybieram Rafała Trzaskowskiego. I was też o to proszę, zwłaszcza ludzi młodych. Pozdrawiam pięknie.
Niestety źle się to zestarzało, ale i tak nagranie z tego, jak cieszyła się po exit polach, jest legendarne.
Wiecie, że na moment, kiedy to nagrywam, to ona dalej nie usunęła tego Xa? Coś pięknego po prostu. Ale wiecie co, kochani? Historia pani Wcisło to tak naprawdę smutna lekcja o tym, jak działa współczesna polityka. Okazuje się, że nie liczy się wiedza, nie liczy się kompetencja, nie liczy się nawet to, czy potrafisz zapamiętać nazwę tego, przeciwko czemu walczysz. Liczy się tylko jedno – lojalność. Pani Wcisło jest idealnym przykładem polityka, który dostaje awanse nie za to, co wie, ale za to, jak bezgranicznie jest oddana swojemu przywódcy. Donald Tusk może być spokojny. Ma w niej żołnierza, który bez zastanowienia rzuci się na każdy rozkaz, nawet jeśli będzie to oznaczać kolejną kompromitację na antenie. To jest właśnie sedno problemu z dzisiejszą polityką. Ludzie na najwyższych stanowiskach są wybierani nie dlatego, że są najlepsi, ale dlatego, że są najbardziej posłuszni. I pani Wcisło jest żywym dowodem tej patologii. Słuchajcie, może pani Wcisło nie jest najjaśniejszą gwiazdą na politycznym niebie, ale jedno trzeba jej przyznać, jest autentyczna. W świecie pełnym kunktatorów i manipulatorów ona przynajmniej nie udaje, że jest kimś, kim nie jest. Jest sobą. Z wszystkimi zaletami i wadami, ale głównie wadami. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu, co myślicie o pani Wcisło, ale pamiętajcie, bądźcie mili, bo może ona też to czyta. Jak już tam będziecie, to koniecznie zostawcie lajka i suba, bo inaczej przyjdzie do was Zembaczyński i będzie sprawdzać wasze dyplomy wykrywaczem kłamstw. Byliście na kanale Kto Wygrał. Wuja tymczasem kończy tego browara i już się z wami żegna. Ale nie martwcie się. Widzimy się niedługo, bo w tej politycznej szopce zawsze dzieje się coś ciekawego. Żegnajcie!